Cześć, witam was bardzo serdecznie w FIFA czternaście Ultimate Team. Witam was w budowaniu składu, gdzie to skład e, z piłkarzy z Brazylijczyków. Rozpoczynamy bramka Julio Cesar, kupiony za tysiąc sześćset monet, e, zawodnik Queen's Park Rangers, czyli obecnie drużyny, która gra w drugiej lidze angielskiej. E, bardzo dobrze on broni, jestem naprawdę z niego zadowolony. Myślałem, że będzie on takim przeciętnym bramkarzem z takim poziomem, ale naprawdę jest bardzo dobry. Mogę go wam spokojnie polecić, jeżeli budujecie sobie skład e, z Brazylijczyków. Kolejny zawodnik to jest Dante, pracowitość w obronie i w ataku średnia, po trzy gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, sześćdziesiąt osiem tempa, siedemdziesiąt sześć podań. Mógł być tutaj też Felipe Santana, ale ma też on lepsze podania, bo Santana ma pięćdziesiąt jeden, a taki zawodnik na pewno, żeby podawał dobrze w obronie, to jest skarb. Kolejny zawodnik to prawy obrońca, czyli Danilo, zawodnik Porto, osiemdziesiąt trzy tempa, reszta stat po ponad siedemdziesiąt, więc jak myślę, że za tysiąc coinsów to nie mogę tutaj więcej wymagać, jestem zadowolony. Kolejny zawodnik to będzie egzekutor, o Jezu, David Luiz, styl gry ma egzekutor. Po trzy gwiazdki sztuczek oraz słabsze nogi, bardzo często zostaje w ataku po stałych fragmentach gry. Wszyscy tam lecą do obrony, a David Luiz czeka z napastnikami, nie wiem, czy to jest wada, czy zaleta. No czasami właśnie narzekam na niego, że nie, nie wrócił się do obrony, a już trzeba bronić, ale czasem jest tak, że, pił-, że odzyskujemy piłkę i właśnie tam David Luiz jest pod polem karnym, metr osiemdziesiąt dziewięć, pracowitość w ataku wysoka i w obronie średnia, siedemdziesiąt siedem tempa, według mnie idealnie by się nadawał na pomocnika, ale w obronie też jest całkiem dobrym zawodnikiem. Koniec zawodnik to będzie Marcelo, pracowitość w ataku wysoka i w obronie średnia, po trzy gwiazdki, słabsze nogi oraz sztuczek, osiemdziesiąt dwa tempa, sześćdziesiąt siedem strzelania, osiemdziesiąt cztery driblingu, naprawdę dobrze mi się nim gra. Tym razem defensywni pomocni-, pomocnicy Ramirez, zawodnik Chelsea, kupiony za trzynaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem tempa, bardzo szybki. Jeżeli chodzi o strzelanie, tutaj nie ma jakiego strzału, sześćdziesiąt osiem, ale też potrafi uderzyć z dystansu. Naprawdę za tą cenę to jest naprawdę bardzo dobry zawodnik. Koniec zawodnik to będzie Fernandinho, zawodnik Manchesteru City, po cztery, cztery gwiazd, cztery gwiazdki słabsze nogi oraz trzy gwiazdki sztuczek, osiemdziesiąt trzy tempa, siedemdziesiąt sześć strzelania. Dobrze drybluje, całkiem nieźle strzela, więc naprawdę bardzo dobry zawodnik. Tym razem to tym zawodnikiem się gra najlepiej, czyli Hulk, zawodnik Zenitu Sankt Petersburg. Bardzo dobre stałe fragmenty gry, rzuty wolne, rzuty rożne. Też jest bardzo silny, troszeczkę mi przypomina Cristiano Ronaldo, a jeżeli za tą cenę, to możemy mówić, że to jest naprawdę Cristiano Ronaldo. Cztery gwiazdki sztuczek dla tych osób, które lubią robić sztuczki. Koniec zawodnik to będzie Pato. On według mnie jest naj, najbardziej mnie zaskoczył z tych wszystkich zawodników. Cztery gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi. E, u mnie już strzelił, e, zobaczcie, rozegrane gry siedem i ma siedem bramek, więc naprawdę Aleksander Pato bardzo ładnie sobie tutaj radzi. E, chociaż myślałem, żeby dać Diego czy kogoś, ale naprawdę Aleksander Pato to jest świetny wybór. Mnóstwo bramek już strzeli w każdym meczu, co najmniej jedna bramka, więc Więc naprawdę bardzo dobrze. Koniec zawodnik to będzie William, koniec zawodnik Chelsea, kupiony za, to jest chyba najdroższy zawodnik, za dwadzieścia trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, cztery gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, osiemdziesiąt osiem tempa. Bardzo dobry drybling też osiemdziesiąt osiem, jedyne do czego można się przyczepić to strzelanie siedemdziesiąt jeden oraz główki czterdzieści jeden, ale ogólnie jest bardzo dobrze, nim się nim gra, troszeczkę jeszcze słabiej jest fizycznie, jeżeli mamy jeszcze jakieś wady. Koniec zawodnik to Diego Costa, kupiony za sześć tysięcy sześćset trzy gwiazdki sztuczek oraz słabsze nogi, pracowitość w ataku i w obronie wysoka. Wiem, że on ma być Hiszpanem, tam ma się starać o paszport hiszpański, gdyż w Brazylii rozegrał tylko mecze towarzyskie, a jeżeli tam są towarzyskie, to musi się starać o paszport hiszpański, no a na razie jest Brazylijczykiem i, i co ja mogę tutaj powiedzieć? siedem, siedem meczów, cztery bramki. Troszeczkę mogę narzekać na jego słabe strzelanie, główki, główki ma siedemdziesiąt osiem, ale tam dużo wchodzi, więc co mogę chcieć, chcieć więcej? Metr osiemdziesiąt osiem, pracowitość w ataku i w obronie wysoka. Wyliczyłem je, ten skład kosztuje dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, tyle za nich dałem, więc myślę, że w tym razem, w tej już jest styczeń, że każdego starczy na taki skład już po tylu miesiącach grania w FIFA. Zapraszam Was na skróty meczów, jakimi nimi grałem. I za chwilę zobaczycie, że naprawdę wiele fajnych akcji potrafią sklepać. Ok, więc skład będziemy testować w czterech meczach. Pierwszy przeciwnik to jest formacja cztery cztery dwa, Liga Angielska. Szybkie skrzydła, Walcott, William, pomoc też dobra, Nasri, Cazorla, ale ci zawodnicy nie potrafią bronić, więc tutaj będziemy szukać swoich szans. Pierwsza sytuacja, piłka zagrana do Diego Costy, Diego Costa strzela, piłka odbija się od Luiza, potem strzał z dystansu, ale tuż obok bramki. Strzał był dobry, ale gdyby leciał światło bramki, to może coś z tego wyszło. Mamy tutaj piłkę, to nasz błąd w, w polu karnym, zobaczcie, Hulk traci piłkę, chwaliłem go tak, ale jeszcze zobaczcie, że jest naprawdę wart swojej ceny. I dośrodkowanie na głowę Oliviera Giroud, oczywiście mamy bramkę. Tym razem Hulk spłaca winy, dośrodkowanie na głowę Pato i mamy jeden do jednego, więc bramka Giroud z główki, odpowiedź Pato również z główki. Kolejna akcja to już jest druga połowa spotkania. Diego Costa przy piłce zagrywa do Williama, prostopadłe podanie po ziemi. William wyprzedza swojego klubowego kolegę z klubu oraz reprezentacji i w pięćdziesiątej siódmej minucie mamy bramkę na dwa do jednego, więc podnieśliśmy się, kiedy straciliśmy bramkę w szóstej minucie. Ramirez, kolejny Brazylijczyków, tym razem te, również piłkarz Chelsea pokonać swojego klubowego kolegę, czyli Petra Czecha, strzał bardzo ładny, ale tuż obok bramki. Nicolas Bendtner przepycha mojego obrońcę i strzela bramkę na dwa do dwóch, więc w siedemdziesięciu ośmiu minut, po siedemdziesięciu ośmiu minutach dalej mieliśmy w remis. I zobaczcie, osiemdziesiąta minuta, Hulk, dośrodkowanie Diego Costa i znowu wychodzimy na prowadzenie trzy do dwóch, więc długo nasz przeciwnik nie cieszył się z tego remisu. Jeszcze rzut rożny, to już jest nawet bramkarz w polu karnym naszego zespołu. Wszyscy tutaj bronią.
Mamy piłkę, Julio Cesar wypuszcza piłkę. Prawie tą piłkę straciłem, ale jakiegoś miałem farta, bo było wtedy byłoby po trzy atak, piłka zajęła do Hulka, Hulk, dwie bramki, nie, to na tak, dwie asysty, jedna bramka, jedna ta strata, naprawdę zawodnik meczu, to mu troszeczkę ta w obronie mu gra nie wyszła, ale ogólnie bardzo dobry jego mecz, również zawodnikiem meczu, nota dziewięć i sześć, wszyscy zawodnicy z przodu strzeli, jak, czyli tak jak to powinno być, William Pato, Hulk, Diego Costa, nic dodać, nic ująć, również dwie asysty, już mówiłem, czyli Hulka, Fernandinho, Fernandinho, mam nadzieję, że to dobrze mówię. I to jeszcze oceny, jeżeli kogoś to interesuje, w najlepszej drużynie przeciw-, przeciwnika był Olivier Giroud, statystyki po jedenaście strzałów, przeciwnik oddał osiem strzałów, dwie bramki, mówimy o strzałach celnych, dwie bramki, oddaliśmy siedem strzałów celnych, cztery bramki, więc bardzo dobry rezultat, jeżeli tutaj chodzi. I teraz będzie kolejne spotkanie, nie, o tak, to jest właśnie tak, Liga Włoska, Serie A. Jeżeli e, mamy również Sirigu, który się łączy przez Barzagliego oraz Ogbonę, e, a tak to mamy Serię A. Skład powiem, że słaby, jeżeli już na trzecią ligę, to to jest słaby skład. Spodziewałem się, że tam będzie Balotelli w ataku, albo Di Natale choćby, ale okej. Pato e, zagrywa do Ramireza, Ramirez strzela, ale spalony, więc nie ma bramki. Kolejna akcja, tym razem rozgrywa nasz przeciwnik złe podanie, Pił-, piłkę ma Diego Costa, strzela i mamy bramkę jeden do zera, więc po takim błędzie wychodzimy na prowadzenie, ale takie bramki, takiej sytuacji też trzeba wykorzystywać. Aleksander Pato dostaje żółtą kartkę. E, zobaczcie, tutaj go potem sfaulował Callejona, a potem Callejon go sfaulował. I teraz Hulk, dośrodkowanie i Pato strzela na dwa do zera, więc może pomachać Callejonowi. Tutaj już prawie piłka wpadła, ale świetnie Julio Cesar wybił tą piłkę, bo i Barbo taką chciał klatką piersiową, nie uderzył tej piłki, tylko żeby się wturlała, a przecież nasz zawodnik też potrafi bramka świetnie bronić. Hulk, podanie do niego, Diego Costy i mamy trzy do zera, więc Hulk, kolejna jego bramka w kolejnym to już spotkaniu i rezultat meczu trzy do zera. Zawodnikiem meczu po raz kolejny Hulk, bramki Costa, Pato, Hulk, asysty również Hulk, bardzo dobrze grał bramkarz, nota osiem koma zero, zresztą sami widzieliście, jaka świetna parada Julio Cesara przy tej bramce to i Barbo próbował strzelić pięćset sześć monet na naszym koncie, statystyki, cztery nasze strzały, cztery ceny, trzy bramki, bardzo słaba ocena Sirigu z tego co pamiętam, no ale trudno, trudno jeżeli cztery strzały i trzy bramki, czyli że tylko jedną obroni piłkę, więc teraz kolejny mecz przed nami. Mamy sześć punktów po Po dwóch meczach, a to Wisła Kraków, to jest Wisła Kraków, ale tutaj nie widzę piłkarzy z Polski Ekstraklasy, tylko piłkarzy z Ligi Angielskiej i zobaczymy, kto jest pany, czy Wisła, czy mój zespół. Pierwsza okazja e, czerwonych i e, rzut karny Dante faulował, ale przecież e, za chwilę zobaczycie, jaki ja stosuję trik, żeby bronić rzuty karne. W tamtej Fifie to wychodziło więcej, więcej razy, w tej już tak troszeczkę mniej, ale teraz zobaczcie. Bardzo często ten trik stosuję i w tamtej Fifie to było chyba siedemdziesiąt pięć procent karnych obronionych, patrzcie, i tutaj jeszcze rzucam w tą stronę i yy, no i po prostu rzut karny obroniony. Diego Costa przy piłce yy, rozpędza się, zawodnik Atletico Madryt podaje do Pato, Petr Čech broni pierwszy strzał, drugi też broni, Petr Čech nie śpi. Aleksander Pato, kolejna jego akcja, ofensywny pomocnik niezwykle szybki, yy, Hulk, piłka do niego, Hulk ma piłkę, bomba z dystansu, ale za dużo siły w to wsadził, gdy to był strzał z dwudziestu do trzydziestu metrów, to może jeszcze, ale przecież jest rzut rożny i znamy z tego, że Hulk potrafi to robić doskonale. Dante jeden zero. Yy, znalazł się sposób na tego, na bramkarza, bo nie mogliśmy przecież trafić i jeden do zera. Yy, Costa sam na sam, gonią go obrońcy i Petr Čech broni, ale przecież mamy rzut rożny, a tam jest przecież oczywiście kto? Hulk, nie Marcelo, tylko zaraz zmieniamy sobie na Hulka i Hulk będzie dośrodkowo, dośrodkowywał. O, dalej Hulk. Jakiegoś laga mam? Nie wiem, bo okej. Nie, to jakiś, jakiegoś laga mam przy nagrywaniu. Okej, kolejna akcja, czyli Aleksander Pato, e, nie przy nagrywaniu, tylko podkładaniu głosu. Aleksander Pato, strzał z dystansu i mamy e, trzy do zera, więc e, to już było w tym spotkaniu naprawdę bardzo, bardzo dobre spotkanie w naszym wykonaniu. E, Tym razem kolejna piłka do Aleksander Pato. Aleksandro Pato e, lobuje tutaj i mamy cztery do zera i za chwilę ten przeciwnik nasz e, wyjdzie, właśnie Diego Costa, taki przymulony i chyba wyłączył internety i w te spotkanie, trzecie spotkanie z rzędu wygrałem tym zespołem. Powiem wam, że to, co nagrywałem, to były e, pierwsze spotka-, pierwsze mecze, wszystkie mecze, nie grałem żadnego nad, e, przed wizją, tylko wszystko grałem e, na żywca. A tu kolejny skład. E, Liga Hiszpańska, Di Maria, e, Isco, e, Benzema. E, Benzema strzał z dystansu, Julio Cesar e, broni to. E, Jordi Alba podaje do Isco, Isco e, strzela, potem dobija piłkę Benzema. To powinno być jeden do zera, ale nie wiem, jak tego Francuz nie trafił, ale to nie jest moja sprawa, nie mój problem. Jordi Alba, zobaczcie to.
Jak Jordi Alba podłączył się do akcji. Ramirez próbował go zabrać tą piłkę, a on świetnie balans ciała i Jordi Alba naprawdę akcja palce lizać. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie nasz przeciwnik wychodzi na prowadzenie tym swoim składem hiszpańskim. Kolejna akcja, już prawie mieliśmy piłkę, ale Benzema i dwa do zera. sześćdziesiąta piąta minuta, okej, okej, przepraszam, przepraszam, nie chciałem, ale my ci jeszcze pokażemy. Też się sam zdziwiłem, że... E, ale to za chwilę zobaczycie. Diego Costa, piłka e, zagrana do niego. Piłkę ma Hulk, e, a Hulk jest silny, dośrodkowuje. Fernandinho, słaby strzał, ale e, Pato jeszcze to wsadził. Myślałem, że ta piłka prosto w ręce będzie e, Valdesa, ale e, Pato naprawdę przychodzi z samego siebie. E, nigdy nim nie grałem, powiem, nie grałem chyba, ale nie na ofensywnym pomocniku, to było chyba w tamtym roku, ale to już dobra, nieważne. E, Kolejna akcja, e, my mamy piłkę, e, przejęcie piłki Marcelo, Marcelo, William, Pato, zagranie do Diego Costy, to jeszcze na zawodnik był faulowany, czekam, aż ktoś biegnie w pole karne, ale sędzia uznał, że lepszy będzie rzut wolny, no dobra. Czekam tam Diego Costą, aż po prostu, żeby na kogoś rzucić, bo nie było tam nikogo ciekawego, chyba nie wiem na czy ktoś był, ale dobra, teraz już jest akcja. Hulk, Willi, William przy piłce, dośrodkowanie, piłka zagrana do Diego Costy i mamy z dwa zero powracamy na dwa dwa w dziewięćdziesiątej minucie, więc Diego Costa naprawdę świetna bramka, nie świetna, ale dająca nam remis w dwanaście czy w jedenaście minut z dwa zero na dwa dwa w końcówce, więc bardzo dobra końcówka z zawodnikiem meczu Julio Cesar obronił strzał Valdesa, tylko cztery bramki Pato, czyli i Diego Costa, a s, kolejne dobre spotkanie Hulka, czterysta trzydzieści osiem monet, zobaczcie sobie na statystyki, nasz przeciwnik miał oś, szesnaście strzałów, a my osiem, więc dwa razy więcej, więc w tej Fifie na, moi przeciwnicy często muszą o wiele więcej oddawać strzałów, żeby jakiś dobry rezultat, nie wiem, moim zdaniem w obronie gram przeciętnie, no ale to już tam jest moje zdanie, a czasami nawet słabo, więc po czterech meczach tym składem, to były pierwsze moje mecze, zagrałem, a jeszcze cena? Nie pamiętam, czy mówiłem, to było dziewięćdziesiąt siedem tysięcy e, coinsów za ten e, cały skład. No i dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, na razie, cześć.